Siemaneczko, tutaj Bobix i witam was w pierwszym odcinku z Single Player The Forest. Była seria The Forest koopa z ekipą, ale nie możemy się dogadać tam z ekipą, kiedy co nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Tam już praktycznie nie ma co robić i to postanowiłem sobie, że zrobię serię z singla. Lubicie oglądać, chcieliście, pytaliście, czy będzie jeszcze taka seria, więc czemu nie? Postanowiłem, że ją sobie zrobię. Dobra, tutaj biorę wszystkie swoje rzeczy. Jak to zwykle na początku. Wiem, że było milion update'ów już chyba do tej gry od czasu, kiedy pojawił się ostatni odcinek z koopa. To nie grałem, bo ja tej gry tak naprawdę lubię tą grę i ją szanuję, ale boję się w nią grać. No to bez bicia boję się w nią grać, bo te kanibale to po prostu one są chamy takie bezczelne, że ja się ich boję. Dobra. Uciekam już, uciekam, uciekam i idę na swoją wyspę. Idę na swoją wyspę, tam co zawsze. Tam co byliśmy na kopie. Idę na tą samą wyspę. Nie wiem, chyba że zmienili, nie wiem, mapę czy coś, to niestety będę płakał na brak tej wyspy. Przy okazji pozbieram kamień już na to nasze pierwsze ognisko. Pierwszą balangę w nowym mieście. Ej, tego tu chyba nie było. Chwila, bo zabłądziłem. Tu wyrzuciło już bagaże jakieś, kurde, baszka. Ja wszystko sobie już pozbieram na sam początek. Dobra, dawaj. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście seria będzie na spokojnie, ale nie zabraknie, nie bójcie się o to. U mnie nie trzeba się bać o jakąś nudę, bo to po prostu tutaj kto oglądał koopa, ten wie, co się działo. A mówię też trochę ciszej, bo jest godzina pierwsza w nocy, dokładnie 00:35. I nie chcę się drzeć, ale w tej grze są emocje. W tej grze są emocje. Jeżeli mnie kurde drapną, to mam już przekichane. No idź, ja nie chcę iść po tym całym lesie, ziomek. Dawaj, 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 dawaj. Patyczki zbieraj, wszystko zbieraj, wszystko się przyda. Weź se ten kamień dropnij. Gdzie my jesteśmy? O, cyka bliet. Jesteśmy w czarnej... Nie będę mówił już brzydkich słów. Musimy iść chyba na dół. Idziemy. Dawaj kamień. Przyda się. Dobra, idziemy tędy. Nie wiem naprawdę, gdzie idę. Ta mapa jest chyba jakaś większa, tak kiedyś nie było. O nie! O nie! O nie! O nie! Już na sam początek. Ja jestem chyba u nich na respie. Idź ode mnie!
<laughs> Jezu, idź ode mnie, idź ode mnie, proszę, idź. Idź, idź. <laughs> Co się tak cieszysz? Chcesz w ryj? O! Ty. Idź ty. Kurde. Jezu. Prawie zginę, zaraz zginę. Hop, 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 hop. Chodź tu, kurde, teraz. Co teraz taki cwaniak? No właśnie. Chodź, już tak nie żyjesz. Eee! Dobra. Nie żyję. Uciekam, uciekam, uciekam. Już jest ciężko, już na sam początek, już były mocne fajty. Ja nie wiem, ile tutaj w tej grze przeżyję, ale ja stąd uciekam. Aha! Mhm. Jestem w ich bazie. O, lizard. Już na sam początek ostry fight i to będzie mocarna seria. Jestem w jakiejś ich wiosce. Uciekam stąd. Chowaj zapalniczkę, bo ich przyzywasz nią. Co tutaj jest? Jakaś polanka, niby ładna. To ja się to chyba osiedlę. Tylko tam oni są blisko, kurde, teraz zaś. Nie jest kolorowo, powiem wam. Nie jest kolorowo. Ale dobra, no spokojnie. Idziemy stąd. Tam są góry. Ja nie chcę iść w góry, idę w tamtą stronę. Tutaj się gdzieś osiedlimy. O, kanion. Do kanionu kiedyś pójdziemy. Trzeba zapamiętać, że to jest w tym miejscu. Jezu, myślałem, że on leży. Dobra, tam powinna być wyspa, tam powinna być wyspa i mój dom. Ale chcę dom zrobić sobie tutaj, bo jest woda. Więc jest jak w miarę na razie spoko. A tak, tutaj zrobię. Tutaj zrobimy swój pierwszy, że tak powiem, swój pierwszy domek, swoje pierwsze mieszkanie. Tylko tam u góry chciałbym. Wolałbym tam u góry, bo tutaj to mi się nie za bardzo podoba. Lizard, witam. Przyjacielu. No jeźdź tam se głowę wsadź. Kanibale mogą ją jeść. Cześć kanibalu, chcesz zjeść głowę? Pewnie. To jakaś anomalia się dzieje w kamerce. O, tutaj gdzieś, gdzie mi się kończy ręka, bo światło się zepsuło. Kolejny lizard, idę do niego. Na sam początek już sobie ekwipunek ogarnę.
Nie uciekaj. I tak zginiesz. Dobra. I stąd biorę drzewa. Stąd biorę drzewa i tutaj sobie zrobimy jak na razie domek. Myślę, że jest fajnie, przytulnie. To dlaczego by nie, prawda? Tylko tak o. Żeby nic nas tutaj nie porwało. Żadne ufoki. B. Fire, fire, fire. Ognisko. Tutaj sobie damy ognisko. Co potrzebujemy jeszcze? Jeszcze parę kamieni. Dobra, to bierzemy parę kamieni. Dobra. To jeszcze gdzieś tu kamienie jakieś? O, pająk. Dobra, to będzie całkiem bezpiecznie, to będzie całkiem fajnie, myślę. Kiedy się stąd przeniesiemy? Mówię, no na razie tutaj budyneczek będzie spoko, ale mam strasznie mało jedzenia. Trzeba będzie się poprzechodzić trochę. Już w podróże będzie trzeba iść. I zrobimy sobie jeszcze tutaj przy ognisku mały shelter. Na sam początek nie ma co za dużo wojować. Wszystko na spokojnie, na spokojnie. Bo wszystko by już chciał hop siup od razu. Ścinaj drewno, ścinaj! Tylko ty masz mało hapsów. Czekaj, ziomek. Bo jak wystarczy, że coś mnie teraz lekko dupnie, jest w dupie. <laughs> Przypiekę sobie tego lizarda. Grilluj lizarda. Od razu grilluj 2 i Bobix, proszę cię, nie wpadnij do ogniska. Co tam biegło? Tam coś biegło. Ja ich słyszę chyba. Już na sam początek sobie u nich przewaliłem. To ognisko się jakoś inaczej pali, tak się nie paliło. Co to było? Lizard. Dobra, jem. Szybko, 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 szybko. Eat. Kurde, tu się nie je, tu trzeba mieć medyczne te energie. Ta? To nie to chyba. Metsy, o, dobra, mamy metsy. Jest git, dobra. To idziemy ścinać dalej drewno i trzeba będzie iść poszukać jakichś nowych skrzynek, bo strasznie ich za mało wzięliśmy. Ale one tu były, było ich dużo. No może być ciężko, już zaczęliśmy trochę lamersko. Czyli jak zawsze. Dobra. Spokojnie, dam sobie radę, nie musicie się o to martwić. Wystarczy, że się martwię.
Dobra, dawaj. Hop, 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 szybko. Zajac, uciekaj stąd. Ej, to mi się chyba nie spali, nie? Jak ja tak blisko jestem. Chyba się nie spalę, co? Trochę za blisko to położyłem. No nic, będziemy się palić. Cio? Te zające tak biegają jak oni czasami. Dawaj, dawaj, ścinaj drewno. Hop, hop. Co jest z tym drewnem? O. Spada drewno! Uwaga na budowie tam! Co wyrzuciło moją... Ej, oddawam moją belkę. O, lizard. Fajnie, dużo lizardów będzie jaki ten... Pancerz. Wiem, że jeszcze da się z saranek robić pancerz, to wiem, wiem, wiem. Robi się już też noc. Jeszcze jedno. Ale tam jeszcze chyba trzeba patyki. To nie daje patyków, to większe daje patyki. Czekajcie, poszukamy na szybko patyków. Musimy iść w las, jak ja tego lasu nienawidzę. Jak ja nienawidzę lasu. Odkąd pierwszy raz zagrałem w The Forest, nie lubię lasów. Dobra, milion patyków. Sticksów mamy. Tu gdzieś był lizard, ja to pamiętam, ziomek. Nie zapomnij mnie. O! Zaraz cię. Dobra, lizard wyjaśniony. Co jeszcze? Ile? 7 tego? Chyba was mama nie wiem, bije w domu tuczkiem. Ja tu drzew muszę skosić. O nie, słyszałem coś. O nie. Jo? Fałszywy alarm.
Hop. Dobra, na chillku, na spokojnie. Dobra. Bo mi deski uciekają. Chodź tu. Chodź tu. Nie, chodź. Ty idziesz z nami. Ojejku! O! Uciekaj ode mnie. Jejku, zawału prawie dostałem. Oho. Oho. Jejku. Pal się ty. Ojejku. Co umarłem prawie. Ta gra jest chora. Ta gra jest... Ja tam nie idę. Ale muszę iść... Jezu. Lizard, cześć, chodź. Przydasz mi się. Ty co się, jak się robi armor? To nie. A, tak o, dobra. Nice. Oho! Słyszałem cię, zaraz cię tu szybciutko wyjaśnię. Tam wiem, że biega jeden. Jejku, tak niespodziewanie na mnie wyskoczył, ty. On tu na drzewie dziś kampi. Poszedł na drzewo. Ja biorę sobie belkę. Na spokojnie ją taszczę. To jakiś gnój. Śmierdzący. Co, czego tu jeszcze brakuje nam? Kamieni? Serio? Kamienia nam zabrakło? Tu nie ma kamieni. Jest kamień. Drugi. Ile kamieni? 6. O Boże. Co za burżujka. No to tylko po kamienie przyszedłem. To nie moja wina, że mnie tutaj samolot strącił. Dlaczego wy mnie bijecie? Jeszcze jeden kamień, życie uratowane. Nie, jeszcze jeden, kurde. Jeszcze nie mam życia uratowanego.
Uff. Nie, ale się zlękłem. Aż mi cała klatka piersiowa <laughs> boli, bez kitu, co zawału idzie dostać. Jeszcze jeden kamyczek. O, lizard. Chodź tu, kolego. Kolejny! Dobra, biegnij se tam. Kiedyś się z tą rozprawię. Gdzie jest ten bandyta? Chodź, bandyto. Spalę cię żywcem, nie? Wiedz, że będziesz płonął. Ej, tam... Nie spal się. On się spali? Chyba się spali. Lizard. Dobra. O! No, to jest pancerz, to mi się podoba. Czekajcie, ja sobie zapiszę gierce, Jak się saweuje? Tak się saweuje. Dobra, slot pierwszy. O! Ty kurde ptaku. To jeszcze nie jest taki zawał, jak wiesz, jakieś słyszysz, nie? A jak tak słyszysz, że coś tam nagle zobaczysz, to nie polecam nikomu. Nie polecam tego nikomu. Nie wiem, na co ja się piszę, grając w ogóle w tą grę, na tylko takich porach godzinnych. Jejku. Gdzie moje ognisko? Ej, zgubiłem ogień. Dobra, to jest dom. Jest, spalił się, super. Mamy kości jakieś. Nie wiem, na co możemy przeznaczyć te kości. Ale tak, jeszcze już będę z wami żegnał. Odcineczek jest krótki, bo pierwszy odcinek jest krótki. Ja już sobie, nie wiem, czy to pomaga escape, czy nie, ale exit to main menu dam. Gierka zapisana. Oczywiście dzięki wszystkim za oglądanie tego odcinka. Myślę, że się podobało. Na pewno się podobało, się zlękłem i nie pierwszy, nie ostatni <laughs> raz. Serio, naprawdę. Zostawiając lajka, doceniasz moją pracę. Tak samo komentując, pisząc jakieś tam oceny swoje, dobre czy negatywne. Ja to wszystko czytam i staram się jakoś ulepszać tutaj i działać jakoś dalej. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków i chcecie szybciej odcinek z The Forest, łapeczka w górę. Im więcej łapeczek w górę, to wiadomo, nie żebram ani nic, tylko to mnie po prostu motywuje, bo każdy się pyta, po co ci to łapki w górę? Ja po prostu widzę, że jest dużo łapek i to się podoba komuś, to jest naprawdę spoko. No, więc bez zbędnego przedłużenia, widzimy się w kolejnym odcinku. Eloszka, narka, strzałka.